Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będą zapiekane naleśniki, a składników jakich użyjemy to naleśniki, cukier puder, masło, orzechy włoskie, śmietana. Słuchajcie, zaczynamy na początku od tego, że trzeba usmażyć naleśniki. Ja już mam usmażony, więc biorę tak. Naleśnika rozkładam, smaruję packą, rozprowadzamy czekoladę, następnie zawijamy w tą stronę, w tą i przekładamy na blaszkę wyłożoną pergaminem. I takie kolejny, do tego masełko. Ja myślę, że o taki slajsik jak pokroimy na trzy, położymy na naleśniku i wrzucimy do piekarnika na 180 stopni na 10 minut. Będzie idealny. A w międzyczasie, słuchajcie, śmietana będzie gęsta, słuchajcie, będzie śmietana sztywna. Do tego cukier puder. I za pomocą rózgi ubijamy wszystko na sztywną pianę. Czyli widzimy się dosłownie za 10 minut. Kochani, śmietana ubita. No, mnie to zajęło tak 12 minut, także 10-12 minut. Naleśniki w piekarniku 15, czyli wyciągamy naleśniki. Parują? Jest, parują. I przekładamy. Jeden, drugi, trzeci. Na to wszystko obitą śmietanę, która za chwilę się delikatnie rozpuści. I orzechy. Voila. Słuchajcie, jeżeli jesteście ciekawi kolejnych przepisów, zapraszam Was serdecznie na kanał Na Szlaku Smaku na YouTubie. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.